Poniedziałek, czternastego września, flesz informacyjny. Zaczynamy od Rosji. W Soczi doszło dziś do spotkania prezydenta Władimira Putina z prezydentem Białorusi Aleksandrem Łukaszenką. Rosja zapowiedziała, że udzieli Białorusi kredytu w wysokości półtora miliarda dolarów. Spotkanie przebiegało w dość specyficznej atmosferze. Dużo miejsca poświęcono niestabilnej sytuacji na Białorusi ze szczególnym uwzględnieniem rzekomego zagrożenia dla jej zachodnich granic. Prezydent Łukaszenka powiedział: Rosja i Białoruś muszą przygotować swoje armie, aby, nie daj Boże, stawić czoła zewnętrznej agresji. Pozostajemy w Rosji. Minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow odwołał zaplanowaną na piętnastego września wizytę w Berlinie. Według rosyjskiego M S Z powodem jest to, że jego niemiecki odpowiednik Heiko Maas zmienił harmonogram i nie zostawił wystarczająco dużo czasu na rozmowy. Ciekawe wieści nadchodzą z Grecji. Grecja wspólnie ze Stanami Zjednoczonymi rozpocznie w poniedziałek w pobliżu granicy lądowej z Turcją pięciodniowe ćwiczenia wojskowe z użyciem czołgów. Według greckiej gazety Ethnos wspólne grecko-amerykańskie ćwiczenia czołgów odbędą się od czternastego do osiemnastego września w centrum szkoleniowym Xanthi. Informacje amerykańskiego wywiadu. Wywiad amerykański twierdzi, iż zdobył informacje, które sugerują, że Iran planował przeprowadzenie zamachu na ambasadora U S A w Republice Południowej Afryki. I na koniec informacja. Po raz drugi w odnotowywanej historii jednocześnie pięć cyklonów wytworzyło się na Oceanie Atlantyckim. Jak widzimy, widzimy, natura nie daje o sobie zapomnieć i co jakiś czas przypomina nam o swojej mocy. Bardzo dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia.